Five, four, three, two, one, zero.
Witam Państwa, nazywam się Roman Makowiak i zapraszam na całkowicie nowy program w S S E, Social Space Exploration, społecznościowej eksploracji kosmosu.
We have liftoff.
Bardzo Państwa przepraszam, że musieliście Państwo długo czekać.
All teams triage, triage alarms.
Miałem niestety małe problemy techniczne, ale już jestem. Dzisiaj zapraszam na program Informacje Kosmiczne. W informacjach kosmicznych porozmawiamy oczywiście o najbardziej wiodącym tematem dzisiejszego dnia, czyli wczorajszego testu prototypu Starship S N osiem.
Środowy lot testowy nowej rakiety S N osiem zakończył się katastrofalnie, gdy chwilowa awaria silnika spowodowała, że rakieta spadła na ziemię i wybuchła. Ten lot suborbitalny ma na celu przetestowanie szeregu celów, od tego, jak działają trzy silniki Raptor pojazdu, przez ogólne właściwości aerodynamiczne pojazdu, w tym klapy aerodynamiczne, po sposób, w jaki pojazd radzi sobie z przejściem paliwa napędowego. S N osiem będzie również próbował wykonać manewr odwrócenia lądowania, który byłby pierwszym dla pojazdu tej wielkości, napisało SpaceX w oświadczeniu na swojej stronie internetowej przed testem. Nowa rakieta ma być w pełni wielokrotnego użytku, w przeciwieństwie do częściowo wielokrotnego użytku, jak ma to miejsce w przypadku rakiet firmy Falcon dziewięć i Falcon Heavy oraz do przewożenia w kosmos zarówno ładunku, jak i pasażerów.
Five, four, three, two, one, zero. We have liftoff.
Na początku tego roku prototypy rakiety Starship S N pięć i S N sześć wykonały krótkie loty testowe na pięćset stóp, czyli około sto pięćdziesiąt metrów, ale środowy test miał osiągnąć wysokość czterdziestu jeden tysięcy stóp i to jest dwanaście tysięcy pięćset metrów.
All teams triage, triage alarms.
Miał jednak również obracać się i lądować pionowo w tej samej pozycji, w jakiej wystartował. Kiedy się obracał, silnik rakietowy wydawał się na chwilę przerywać, powodując, że rakieta opadła znacznie mniej delikatnie niż zamierzano i uderzyła w ziemię, eksplodując wielką kulą ognia. Co do tego, co jest warte przypomnienia, założyciel SpaceX Elon Musk również nie pokładał zbytniej wiary w test. Wiele rzeczy musi pójść dobrze, więc może jedna trzecia szansy na sukces, napisał na Twitterze Musk w odpowiedzi na pytanie dotyczące testu. Ale właśnie dlatego mamy rakiety S N dziewięć i S N dziesięć, dodał następnie. Musk również wydawał się pozytywny po środowym krachu. Udane wystrzelenie, przejście na zbiorniki czołowe i precyzyjne sterowanie klapami do punktu lądowania, napisał na Twitterze wkrótce po wybuchu. Ciśnienie w zbiorniku paliwa było niskie podczas wypalania, podczas lądowania, co powodowało, że prędkość przyziemienia była wysoka i był R U D, Rapid Unscheduled Disassembly, czyli, e, szybki, nieplanowany demontaż. Ale mamy wszystkie potrzebne dane. Gratulacje zespołowi SpaceX. Po tym jak SpaceX z powodzeniem wystrzelił astronautów w kosmos po raz pierwszy w czerwcu, Musk skierował firmę w kierunku opracowania pojazdu Starship, czyniąc go najwyższym priorytetem SpaceX. Rakieta jest przeznaczona do przenoszenia ludzi nie tylko w bliski kosmos, ale także na Księżyc i Marsa. Komunikat od SpaceX. W środę dziewiątego grudnia statek kosmiczny numer seryjny osiem wystartował z naszej platformy startowej w hrabstwie Cameron i pomyślnie wzniósł się, przerzucił paliwo i wykonał manewr lądowania z precyzyjną kontrolą klap, aby dotrzeć do punktu lądowania. Niskie ciśnienie w zbiorniku paliwa podczas wypalania, podczas lądowania doprowadziło do dużej prędkości przyziemienia, co skutkowało twardym i ekscytującym lądowaniem.
Dziękujemy wszystkim mieszkańcom, którzy wspierają nasze wysiłki w hrabstwie Cameron i nie tylko. Gratulacje dla wszystkich zespołów Starship i SpaceX podczas tego testu. Następny jest numer seryjny dziewięć. Marsie, nadchodzimy. Takim komunikatem SpaceX podsumowało środowe testy Boca Chica. W kolejnych programach będziemy mówić więcej na temat statku kosmicznego Starship oraz rakiety Super Heavy, która jest jego pierwszym członem. Bardzo dziękuję Państwu za obejrzenie pierwszego odcinka Informacji Kosmicznych. Mam nadzieję, że program Państwu się spodobał i będą Państwo wracać tutaj także, aby oglądać kolejne odcinki. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru.
Three, two, one, zero. We have liftoff. All teams triage, triage alarms.